Pewien faryzeusz imieniem Gamaliel, uczony w prawie i poważany przez cały lud, kazał na chwilę usunąć apostołów i zabrał głos w Radzie. Przemówił do nich: mężowie izraelscy, zastanówcie się dobrze, co macie uczynić z tymi ludźmi. Bo niedawno temu wystąpił Teudas, podając się za kogoś niezwykłego. Przyłączyło się do niego około 400 ludzi. Został on zabity, a wszyscy jego zwolennicy zostali rozproszeni i ślad po nich zaginął. Potem podczas spisu ludności wystąpił Judasz Galilejczyk i pociągnął lud za sobą. Zginął sam i wszyscy jego zwolennicy zostali rozproszeni. Zatem i teraz wam mówię, odstąpcie od tych ludzi i puśćcie ich. Jeżeli bowiem od ludzi pochodzi ta myśl czy sprawa, rozpadnie się, a jeżeli rzeczywiście od Boga pochodzi, nie potraficie ich zniszczyć. I może się czasem okazać, że walczycie z Bogiem. Usłuchali go. A przywoławszy apostołów, kazali ich ubiczować i zabronili im przemawiać w imię Jezusa, a potem zwolnili. A oni odchodzili sprzed Sanhedrynu i cieszyli się, że stali się godni cierpieć dla imienia Jezusa. Nie przestawali też co dzień nauczać w świątyni, po domach i głosić dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Warto zobaczyć jeden wiersz wcześniej, czyli ostatni wiersz wczorajszego pierwszego czytania. Gdy to usłyszeli, ogarnął ich gniew i chcieli ich zabić. I po tych słowach słyszymy, że pewien faryzeusz imieniem Gamaliel kazał na chwilę usunąć apostołów i zabrał głos w Radzie. Czyli wszyscy są nakręceni, wszyscy chcą ich zabić, tak najprościej. Po co szukać jakichś argumentów, po co wchodzić w jakiś dialog? To są jacyś głupi ludzie, trzeba ich zabić. Rozzłościli wszystkich faryzeuszy, ci są pełni złości, emocji, zazdrości, nienawiści, gniewu. Chcą zabić ich. I wśród tego stada rozwścieczonych faryzeuszy znajduje się jeden, który myśli, który nie poddał się emocjom, który zaczyna rozmyślać, roztrząsać, rozsądzać, zaczyna myśleć w różne strony. Patrzy na historię, patrzy na podobne sytuacje, które już były w historii, patrzy, jak to było w innych miejscach i też dopuszcza taką możliwość, że oni mogą być od Boga, że oni mogą mieć rację. Takiej możliwości absolutnie nie dopuszczali żadni inni faryzeusze, tylko on. Piękny przykład. Czasem jest tak, że zwłaszcza jak się zbierzemy w jakiejś grupie ludzi i wszyscy zaczną najeżdżać na kogoś, czy na jakiegoś człowieka, czy na jakąś grupę ludzi, jacy oni są źli, wszyscy tylko źle, źle, źle. Może trzeba, żeby ktoś jeden się znalazł, kto powie stop, słuchajcie, nie, tak, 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 nie dojdziemy do prawdy. A może zobaczymy, jak było w podobnych przypadkach w historii, a jak to było w innych miejscach. A może też zróbmy takie założenie, że oni mogą mieć rację, że my nie mamy racji, a oni mogą mieć rację, żeby tak spokojnie porozmyślać, spokojnie popatrzeć na różne warianty, nie poddawać się emocjom. Czy to w grupie ludzi to bardzo nakręca, jak wszyscy są przeciw i zaczynają najeżdżać na kogoś i żeby się włączyć w to i też, tak jak wszyscy.
A nie, może ja będę tym, który... Nie, zatrzymam, ja spróbuję inaczej na to popatrzeć. A może nawet ja sam w sobie tak jestem nakręcony przeciwko komuś. Stop. Uspokoić emocje, zacznijmy rozmyślać, spróbujmy spojrzeć z różnych stron na tę sprawę i może się okaże, że nie mam racji. Kazali ich ubiczować i zabronili im przemawiać w imię Jezusa, potem zwolnili, a oni odchodzili sprzed Sanhedrynu i cieszyli się, że stali się godni cierpieć dla imienia Jezusa. Cieszyli się, że stali się cierpieć dla imienia Jezusa. Pytanie, czy my kiedyś cierpieliśmy dla imienia Jezusa? Cierpieliśmy na różne sposoby, ale czy dla imienia Jezusa? Czy cierpieliśmy za wiarę? Cierpieliśmy za głoszenie Ewangelii? Bo może cierpieliśmy dlatego, że sami byliśmy jacyś wredni, może nawet w głoszeniu Ewangelii byliśmy wredni, czy jacyś nachalni, czy niekulturalni, nietaktyczni. I może dlatego, żeśmy cierpieli, ktoś się nam sprzeciwił, ktoś z nami nie wytrzymał. I my mówimy, o jakim byłem męczennikiem, a tak naprawdę to nie przeciwko Bogu to było skierowane, ale przeciwko nam. A tak naprawdę ze względu na Jezusa, dla imienia Jezusa, czy było tak, żeśmy cierpieli? Myślę, że mało jest takich sytuacji w naszym życiu, kiedy rzeczywiście cierpimy dla imienia Jezusa. A jeśli taka sytuacja była rzeczywiście dla Jezusa, zupełnie ja nijak nie byłem winny, cierpiałem prosto ze względu na Jezusa, to myślę, że i my po przejściu czegoś takiego cieszymy się. Panie, dziękuję Ci, że mogłem cierpieć ze względu na Ciebie, że mogę Ci przynieść taką ofiarę, że z Tobą i dla Ciebie trochę pocierpiałem. A jeśli nie mamy możliwości cierpieć dla Jezusa, bo nikt nas nie prześladuje, nikt nas nie bije, to może byśmy sami sobie takie cierpienie zafundowali. Oczywiście nie będziemy siebie bić, nie będziemy się jakoś tam kaleczyć i żeby tylko cierpieć, ale cierpieć w taki sposób, że na przykład w czymś siebie ograniczam ze względu na Jezusa. Zrobię coś dobrego ze względu na Jezusa. Mógłbym odpocząć, mógłbym siedzieć spokojnie, ale nie, chcę posłużyć Jezusowi. Dlatego chociaż jest to trudne dla mnie, ale jednak spróbuję, zrobię to, włączę się w jakieś dzieło, bo chcę trochę pocierpieć dla Jezusa. Bo chcę ofiarować siebie, swoje siły, swoje zmęczenie, swój trud dla Jezusa. I wtedy będę ja się cieszył, że trochę pocierpiałem dla Jezusa. Nie przestawali też co dzień nauczać w świątyni po domach i głosić dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Ich biczowali, ich pobili, im zabronili, a oni nie przestawali nauczać w świątyni po domach, głosić dobrą nowinę. Czy my byśmy tak umieli? Jakby nas pobili, jakby się z nas tylko wyśmiewali, my byśmy się schowali może w kąt i nie, jak nas tutaj biją, jak nas uniżają, ja muszę milczeć, bo jeszcze dostanę. Nie, ich to absolutnie nie zatrzymało. I jeśli nawet są jakieś nieprzyjemności z powodu tego, że się modlimy, że chodzimy do kościoła, że głosimy Ewangelię, Te przeciwności nie mogą nas zatrzymywać. Nie możemy przestać, nie możemy się poddać. Dzisiejsza Ewangelia to rozmnożenie chleba, szósty rozdział Ewangelii Świętego Jana. Niedługo będziemy rozmyślać nad mową eucharystyczną, a dziś rozmnożenie chleba i pytanie, które Jezus stawia swoim uczniom. Kiedy Jezus podniósł oczy, ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co miał czynić. Czyli tak jakby szkoła, lekcja i na lekcji nauczyciel jakieś zadanie zadaje uczniom i spróbujmy rozwiązać to zadanie. I to zadanie jest tłum ludzi, musimy ich nakarmić. Co zrobimy? I słyszymy odpowiedzi. Najpierw Filipa: za 200 denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Czyli są dane w tym zadaniu, że mamy 200 denarów, ale to jest za mało, żeby nakarmić taki tłum. Drugi odpowiada Andrzej, brat Szymona Piotra. Jest tu jeden chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Czyli mamy dane. Jest 5 chlebów, są 2 ryby, ale to jest za mało na taki tłum. I później Jezus, który wchodzi i pokazuje, jak rozwiązać to zadanie. Jezus wziął chleby, odmówiwszy dziękczynienie, rozdawał siedzącym, podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. I potem zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z 5 chlebów jęczmiennych, które zostały po spożywających, napełnili 12 koszów. Jak rozwiązują zadanie uczniowie? Mamy 200 denarów, ale to jest absolutnie mało. Mamy 5 chlebów i 2 ryby, ale to jest mało. Jak rozwiązuje Jezus? Bierze 5 chlebów i 2 ryby i nie patrzy, że jest mało, ale patrzy na to, że coś jest. I za to dziękuję. Wznosi dziękczynienie, odmawia dziękczynienie. Czyli dziękuję Ojcu, dziękuję Bogu za to, że jest 5 chlebów i 2 ryby. On nie patrzy na to, że jest mało, patrzy na to, że coś jest. I okazuje się, że wystarcza dla wszystkich. Jak często my narzekamy, mało. Byśmy zrobili w parafii spotkanie młodzieży, ale tej młodzieży jest mało. A może by podziękować za tych, którzy są i zrobić to spotkanie. Czy jakiejś innej grupy, nie tylko młodzieży. Może byśmy zrobili jakąś akcję, coś pomogli komuś, no ale to mało, mało mamy środków, mamy sił, mało ludzi. A może weźmy te mało i zróbmy coś z tym mało. Podziękujmy Panu Bogu za to mało, co u nas jest. I tak wiele rzeczy, które chciałoby się coś zrobić, no ale mało, nie mam możliwości, nie mam czasu, nie mam sił, nie mam zdrowia, nie mam pieniędzy, wszystkiego mam mało. Coś mam, ale mało. A może by trzeba spróbować, no trochę tych sił jest, trochę tych pieniędzy jest, trochę tego czasu jest, mało, ale spróbujmy, zrobię chociaż troszeczkę. Może nawet tak, że bym poszedł do kościoła, no ale pracę kończy i już się msza zaczęła, no to cóż, no przyjdę na ostatnie 5 minut. Mało, ale będę.
I Pan Bóg może to pobłogosławi i będzie jeszcze dużo więcej. Uczmy się od Jezusa nie narzekać, że jest mało, a widzieć to, co jest. Nawet jak tego jest mało, to widzieć to, co jest, za to dziękować. I jeszcze, jaka byłaby prawidłowa odpowiedź tych uczniów, kiedy Jezus im zadał to zadanie, skąd kupimy chleba, oni się posilili? Prawidłowa odpowiedź byłaby: my nie wiemy, ale my wiemy, że Ty jesteś z nami, że Ty wszystko wiesz i Ty wszystko możesz, więc oddajemy to w Twoje ręce. Ty sobie, Panie, z tym poradzisz. Zaufać Jezusowi, oddać wszystko w Jego ręce. Jak widzimy, że czegoś jest mało, oddać to Jezusowi. On znajdzie sposób, żeby wystarczyło. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.